Przemierzyłam wiele kilometrów, wędrując na trójstyk przez Małą i Wielką Rawkę. Znajdował się on na szczycie Krzemieńca. Dzień dobry. Dzisiaj przygotowałam prezentację na temat tam, gdzie łączą się trzy granice państw oraz Tarnica latem. Trójstyk. Wspomnienie z czasu pokoju. Przemierzyłam wiele kilometrów, wędrując na trójstyk przez Małą i Wielką Rawkę. Znajdował się on na szczycie Krzemieńca. Dochodząc na miejsce, moim oczom ukazał się duży, trójramienny obelisk. Na nim były godła trzech państw: Polski, Ukrainy i Słowacji. Napisy były w trzech językach. Oznaczało to, że w tym miejscu stykają się granice tych państw. Po stronie ukraińskiej zobaczyłam młodego żołnierza z karabinem AK, tak zwanym kałasznikowem, który spytał mnie, czy może mam zapalniczkę. Mówił dobrze w języku polskim. W lasku po stronie słowackiej widziałam początek źródełka. Na szlaku przy drogowskazach. Kamienny obelisk na szlaku. Na skałach pas drogi granicznej. Przejście za niego jest zabronione. Pas drogi granicznej. Przejście za pas jest zabronione. Sama widziałam na własne oczy, jak turysta przeszedł mimo zakazu. Nie trzeba było długo czekać. Dosłownie zza krzaków wyszedł strażnik graniczny. Następnie wręczył śmiałkowi mandat. Pewnie mężczyzna zapamięta tą lekcję na zawsze. A tu już granica Polski. Granica Polski łączy się z granicą Ukrainy. I tu też oczywiście pamiątkowe zdjęcie. W oddali widać już pierwsze ukraińskie zabudowania. A tutaj jest ziemia ukraińska. I herb Ukrainy. Przechodząc dalej widzimy znak graniczny Krzemieniec.
Tu jest trójramenny obelisk z godłami trzech państw. Widać herb Słowacji. Po tej stronie obelisku widać herb Ukrainy. A tej strony nawet nie trzeba opisywać. Tutaj z kolei jest przedstawiony słup graniczny Ukrainy i Słowacji. Początek słowackiego źródełka. Miejscówka bardzo klimatyczna. A tu już jest coś pięknego, roślinność górska, którą można się pozachwycać, oczywiście przystanąć przy niej, zrobić pamiątkowe zdjęcie, jak kto lubi kwiaty. Dalej przechodząc widzimy schronisko. Razem na szlaku jest najlepiej, ja z synkiem. A tu już w drodze na Tarnicę, synek akurat młodszy. Dużo tych schodów było na tym szlaku i trochę tutaj uwieczniłam tych schodów. Szczyt Tarnicy z krzyżem, 1346 metrów. To nie jest wcale tak mało. A tu synowie razem na szczycie. Kolejny widok, też bardzo piękny. Widok na szlak i krajobraz. A tutaj sarenka je trawę niedaleko od Tarnicy. Nie widać jej pyszczka, dlatego że jest pochylona i zajęta jedzeniem. Zdjęcie Szerokiego Wierchu z daleka, a Szeroki Wierch znajduje się niedaleko Tarnicy. Strome zbocze Szerokiego Wierchu. Widok na szlak i kamienie. Tam dalej są te bardziej drobniejsze. A tutaj jest widok na miasto. Bieszczadzkie koniki pasą się na łące, która jest otoczona elektrycznym pastuchem, aby kogoś nie kusiło tam przechodzić. Siedzun sosnowy lub szmaciak gałęzisty to jest grzyb, nie kwiat, chociaż wygląda jak kwiat. Siedzun sosnowy. Jest to grzyb jadalny. Smakiem przypomina orzechy. Może osiągać nawet 6 kg. Największy okaz ważył 20 kg i mierzył 2,55 metra. Został odnaleziony w 1711 roku w Turoszowie. Znalazł go leśnik. Kolejny został odnaleziony w 1977 w Piotrkowicach koło Tarnowa. Ważył 15 kg, a średnica kapelusza wynosiła 1 metr.
Trafił do Księgi Rekordów Guinnessa. A tu kolejny grzybek. Borowik, który wyrósł w bardzo nietypowym miejscu. Był piękny i niezjedzony przez robaczki, dlatego że ciężko było im się tam wspiąć. A tu cała rodzina w komplecie na ryneczku. Bieszczadzka klimatyczna karczma. I jak niektórzy z Państwa może już wcześniej zobaczyli, niż ja to powiedziałam, na dachu jest trawa. Nie ma jak górski domek. Owieczki w zagrodzie. Też bardzo takie przyjazne, jadły z ręki. Nawet nietoperz się pojawił. Malutki, słodziutki nietoperz. Miał piękne uszka i futerko. Takie błyszczące to futerko było. Nietoperz rozkładał skrzydełko. Robił to bardzo leniwie i powoli, dlatego można było to ująć. Jeż też nas odwiedzał i nie bał się ludzi. Tak jak już podkreślałam, nawet nikogo się nie bał, nie zwijał się w kulkę, co jest typowe dla jeży, kiedy widzi ludzi, czyli był oswojony. Niestety zająca nie udało mi się sfotografować, ale w zamian za to pokazuję mojego królika, Pumę. A czego puma? Bo króliczek jest cały czarny. Króliczek z córeczką. I tutaj widać, jaka puma jest wielka i też ma niemały brzuszek. A tu praca własna, łąka. Może ta praca powstała dlatego, że bardzo lubię przebywać na łące, oglądać tam roślinność. Dziękuję za uwagę. Z różami z własnego ogrodu. I wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Natalia Żurecka-Gil.